Cześć, z tej strony Igor z quickdetailer. Dzisiaj zajmiemy się czyszczeniem oraz konserwacją komory silnika. Zaczynamy! Czyszczenie komory silnika zaczniemy od dokładnego odkurzenia z liści, igieł i innych luźnych zanieczyszczeń. Pamiętajcie o dokładnym odkurzeniu. Pominięcie tej czynności może doprowadzić do zatkania odpływów wodnych. Przechodzimy do mycia właściwego za pomocą oprysku z A P C oraz dedykowanego cleanera do silników. Przed użyciem jakiejkolwiek chemii upewnij się, że Twój silnik jest zimny. Zacznijmy oprysk od dolnej części silnika, aby uniknąć późniejszego kapania z pokrywy maski. Przed opryskiem należy zabezpieczyć wszystkie elektryczne elementy czułe na wilgoć, takie jak cewki, przewody i tym podobne. Przystępujemy do wypłukiwania chemii za pomocą myjki ciśnieniowej.
Za pomocą mikrofibry oraz sprężonego powietrza przystępujemy do osuszenia komory. Za pomocą mikrofibry oraz dedykowanego cleanera wyczyścimy elementy, które nie udało się wyczyścić za pierwszym razem. Za pomocą środka do impregnacji plastików konserwujemy elementy z tworzyw sztucznych. W trudno dostępnych miejscach produkt do impregnacji możemy zaaplikować za pomocą pędzelka. Za pomocą wosku w płynie zabezpieczymy wszystkie elementy lakierowane. Do zabezpieczenia elementów lakierowanych możecie wykorzystać również wosk w paście. Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. Aby być na bieżąco, śledźcie nas na mediach społecznościowych. Dzięki, że jesteście. Cześć!